Moi drodzy, dzisiaj chciałem poruszyć temat kryptoinfluencera pana Lukasa Michałka.
Kochani.
E, Tak pozytywnie zacznę. To jest gość, który mimo wszystko w porównaniu do innych influencerów robi w miarę ogarnięte ruchy na rynku, używając ciekawych wskaźników, do czego za chwilę przejdziemy. Chciałbym się skupić właśnie na tych wskaźnikach, e, które są reklamowane jako własne. E, Co ciekawe, na odcinkach te jego własne wskaźniki mają zakryte nazwy. To mnie dosyć zaciekawiło i zacząłem szukać, a więc te jego świetne wskaźniki są warte prawie dwa tysiące złotych, ewentualnie możecie się zarejestrować na giełdzie z jego kodem i on na waszych ruchach będzie sobie oczywiście zarabiał i to jest druga opcja. Yy, Moi drodzy, nikt nie broni reklamować swojego kodu, jednakże jest pewien problem z wskaźnikami, uwaga, Lukasa. Niestety te wskaźniki nie są wskaźnikami Lukasa. Yy, Ich twórca to rosyjski youtuber Pifagor. E, A wiecie, co jest najlepsze? Wskaźniki Pifagora możecie zdobyć właśnie rejestrując się z jego kodem na giełdzie. Czyli jedyne, co zrobił Michałek, to ukradł wskaźniki od jakiegoś Ruska, reklamuje je jako swoje i na tym zarabia. E, Sytuacja jest o tyle ciekawa, że możecie zdobyć te wszystkie wskaźniki od autentycznego autora i do tego jest tam parę wskaźników, o których nasz Michałek nie mówi. Czyli macie jeszcze większą różnorodność w zasadzie. Niestety, aby je zdobyć, potrzebne jest przynajmniej pięćdziesiąt I Q i umiejętność obsługi czata G P T. No, są to wskaźniki dla wybranych. E, jeszcze przygotowując się do tego odcinka, znalazłem taki śmieszny kanał, który nazywa się To nie Kapitał. E, to taka ciekawostka, to jest gość, który nagrał między innymi jak zdobyć Trapline, czyli jeden ze wskaźników Michałka. I nie wiem, czy ten gość jest na tyle głupi, że nie znalazł źródła, czy po prostu chce robić piętnaście odcinków, dając kolejne wskaźniki Pifagora.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Czyli ostatecznie wychodzi nam zestawienie Lukasa, który kradnie wskaźniki od Pifagora, nazywa je własnymi. Mamy twórcę To nie Kapitał, który pokazał, jak zdobyć jedynie niektóre wskaźniki Michałka i postanowił, że będzie drugim Michałkiem i będzie tłumaczył giełdę tak jak on, gdzie sam w zasadzie mówi i to widać, że na giełdzie to on się aż tak nie zna.